Co to jest? Aaaa! Pamiętaj, że musisz kliknąć subskrybuj ten kanał i 3% zwrotu z kodem MATI. Dzień dobry, Paint the Town Red z tej strony i dzisiaj Beneath. Sprawdzamy, co to jest. Nie mam pojęcia, jakieś upgrade'y, jakieś coś. Nie wiem, nie wiem. To wygląda, jakbyśmy mieli upgrade'ować swojego ludzika, dawać mu jakieś takie fajne rzeczy i on by musiał walczyć z różnymi przeciwnikami. I może jak przegramy, to to wszystko stracimy? Nie wiem, ale wydaje się to bardzo, bardzo ciekawe i my oczywiście dzisiaj to sprawdzimy. Więc jeżeli ktoś jest bardzo fajny, to zostawia teraz łapkę w górę i pisze Mati. Proszę, dla ciebie łapka w górę, wariaciku. Czemu to się tyle ładuje? Okej. UHDV Frontline Facility 600 metrów below sea level. 600 metrów pod poziomem morza. I co jeszcze? Okej, wrzucę nas. Beneath. Okej, jesteśmy w jakiejś placówce takiej SCP XDD. Patrzcie, no to jest całkiem, bym powiedział, zwariowana sytuacja. Gdzie my się w ogóle znajdujemy? Czy coś tutaj można podnieść? Damn. Siema, mogę mu strzelić kopa? Nie, to jest... A nie. Limited. Czyli w różne miejsca mogę chodzić, ale nie we wszystkie. Okej. Wygląda to ładnie. Wygląda to fajnie. No dobra. Jeszcze nie wiem dokładnie, co ja tutaj muszę zrobić, więc nie wiem. Może tutaj wejdę? Oho. Charge weapon, light blast, restoration, smite. Speed, weapon, durability. A to są różne klasy? Tak. Ten jest super szybki, ma mało HP i takie obrażenia, jakieś teleporty robi. Czyli tutaj mamy klasy. Dave, to są jakieś warlocki, fireballe można strzelać. Brawler, ten kopie i zadaje dużo obrażeń. A tutaj? Jeszcze nie mam wystarczającej mocy. Dobra, mnie interesuje chyba ten chłop, co jest taki super szybki. Okej. Tylko... A, nie mogę kliknąć press E. You are a Spectre. Press E to become Warlock. Aha, czyli ja już jestem z automatu tym Spectre i mogę sobie zmienić. Rozumiem. No ale dobrze. W jaki sposób to wykorzystać? Gdzie ja mam iść, żeby sprawdzić swoje umiejętności? O, pewnie tutaj. Pewnie tutaj. Press E to go beneath a spec. O kurde, dobra. Let's fucking do this. Let's check this out. Nie wiem, może będzie fajne. Caves. Okej. Mamy punkty w prawym dolnym jakieś do zbierania i możemy sobie normalnie walczyć. Co to jest?
5%, że przeciwnik wybuchnie. Dobra, jesteśmy bardzo szybcy, aż tak za szybcy, bym powiedział. Pytanie, czy ja tutaj mogę znaleźć jakąś broń? Ale jesteśmy ultra szybcy, damn. O, mam łom. No i dobra, to wystarczy. Dostał na łeb. Ajajaj! Ale to są jakieś roboty, widzicie? Z nich takie... A nie, to myślałem, że iskry z nich wypadają, ale to nie iskry. To są po prostu punkty, które mogę tam zbierać. Dobra, padł. Zajebiste. Zaje fajne. Bawię się świetnie. Tylko nie wiem, czy oni żyją, czy nie. Na wszelki wypadek <laughs> trzeba zawsze dobić frajerów. Ale no wyglądają jak takie zombie. Super. O, ten nie jest zombie, ten jakiś nomad taki. Ale już bezręczny. Już nie jest zręczny. Więc powiem tak. Bardzo ciekawy tryb. Tylko skończyła mi się broń. Właśnie, bo tutaj też chyba w zależności od tego, jaką klasą jesteśmy, to te bronie są wytrzymalsze i tak dalej, bo to było napisane wręcz podczas wyboru tej jakby klasy. Czy on ma paralizator? Nie, ma jakiś odłamek. Dobra. Nie wiem, czy tutaj trzeba wszystkich zabić, czy co tutaj trzeba zrobić, ale sprawdźmy Q. I have no clue. Aha! Czyli ustawiamy chyba... Nie. I to nas cofa teraz tam? Nie, to jest taki lekki dash. Dziwne, dziwne. Jeszcze... Oj, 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 za szybko biegam. Za szybko biegam. Ale z jednej strony to jest spoko, bo mogę szybko się cofać po bronie i sobie radzić z tymi frajerami. Patrzcie, nawet on ma cień na twarzy. To jest jakiś progres tutaj. Na ziemię. Dętka? Dętka. No tak, bo w sumie jak oni umrą, to wtedy wypuszczą te punkciki z siebie. Dobra. Idziemy dalej. Tutaj jest zielone jakoś interesująco. Czy mogę przejść? Można. Okej. Czy to jest potwór? Czy ja tu jestem bezpieczny? To jest tak jakby sklep. Okej. Można kupić jakąś katanę za 650 zł, sejmitar za 500, nóż za 500 i rewolwer też za 500, ale my nie mamy na to pieniędzy. Możemy kupić jakieś upgrade'y, ale na to w ogóle nie mamy punktów. Młotek można sobie wziąć za free. Jakieś tarcze, nunchaku, czy jakieś inne pierdoły. Co to jest granat? Ale nie można go podnieść. Enchant weapon. Okej, tego też nie możemy zrobić. Możemy kupić energię, speed boost i HP. A tutaj co? HP, stamina i speed boost. Summon the Pursuer?
Nie byłbym sobą, gdybym nie sprawdził tego. A nie mogę tutaj bić w ogóle. Dobra, summonowaliśmy jakiegoś pursuera, nie wiem do końca, co to znaczy, ale pewnie się niebawem dowiemy. Nic nie mogę stąd wziąć. Mam po prostu za mało hajsu. The Pursuer has arrived. What the fuck is Pursuer? Tutaj go nie ma? Nie. O, tam coś jest. Nie, ale to są wszystko zamknięte. Więc pozostała nam jedna możliwa trasa. Co to jest? Kusza jakaś. What the fuck? Co tu się dzieje? Oh my goodness! Okej. Gain an extra power on kills. No i to jest spoko umiejętność. Nie jakieś głupoty jak wcześniej. 5% szansy na coś tam, 5% szansy na coś tam. I teraz ci już wyglądają normalnie, nie są tacy dziwaczni. Ale jest ten krab. Jeszcze tego kraba nie zabiłem. Dobra. Przed nim to trzeba... Kurwa mać tam! Popierdoliło tego krabensa. No powaliło go! Wszystko się psuje na hita, jak się go uderzy. Jak ja mam go pokonać niby? Nie mogę kopać tutaj. Dobra. Jest problem. Where is a weapon? No jak on przewiduje moje... What the actual... Fuck. Dobra, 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 dobra. Nie ma tragedii. Pomyślmy o tym z innej perspektywy. Gdzieś tu na pewno leży broń. Proszę bardzo. Leży. I nawet kolejna. Dobra. Trzeba po prostu tak uciekać jak najdalej i on wtedy sobie nie radzi. Ale on broni niszczy na hita! Czy to ma sens w ogóle strzelenie w niego? W ogóle czy da się go zabić? Nie mam kurwa pojęcia, nie? Chyba go w pizdę zostawię tam. Chyba go zostawię, bo nie wiem, nie potrafię go pokonać. Potem się pomyśli, jak już będę troszkę mocniejszy. Bo nie wiem, czy to ma sens.
Okej, muszę tych fireballi używać, bo zapominam cały czas. Ale mam wrażenie, że ten pokój się teraz zmienił. Inaczej to wygląda niż... Może tego nie trzeba uderzać. Może można to olać. Strasznie duży pokój. Boję się. Okej. That's a good. That's good. Dobrze. Pyk. Na glebę. No to chyba jest to. Jak się za długo obok tego stoi, to może wyjdzie. Firebomb ready. Ale ja nie chcę chwilowo firebomba, bo to się jak zmieniało? Nie pamiętam, jak się zmieniało umiejętności. Chociaż może to się E używało firebomba, aż sprawdzę. Nie, nie E. Na Q strzelało się tym podstawowym. Alt, Control, Caps Lock, Shift. Nie mam pojęcia, czym to się robiło. No nieważne. Chwilowo mamy największy progres ever. Dzida się popsuła, ale tutaj proszę, jest jakaś pałka, jest młocisz. To jest pickaxe nawet. Nie młocisz. Więc dobrze. Muszę sprawdzić to. Dobrze, czyli jednak to nie jest on. Dobrze. Dobrze. Jezu, jakie one straszne dźwięki wydają. Trochę to jest creepy, nie powiem, że nie. Czy ja tędy szedłem już? Chyba nie, bo tam jest człowieczek. Jeszcze tu nie byliśmy. House ready. Okej, ale jak to się robiło? Muszę przyznać, że ta kula ognia jest bardzo przyjemna. Prawie na hita ich ściąga, jak nie na hita. Może przynajmniej te podstawowe jednostki. Wow! Łodęć.
O, R to się robiło. Dobra, sprawdźmy Firebomba. Ciekawe. Muszę przyznać, bardzo ciekawe. Fajny jest ten Warlock, podoba mi się, jest to coś nowego. Nie, to nie żyje, że tak powiem. Ty no zabijam ich tak o! Tymi kulami ognia. Dostał pod Brudkowicza. I teraz może possać. Za 1000 golda myślałem, że jak to znajdę już tak w pomieszczeniu innym niż pokój kupującego, sprzedającego wariata, to ja sobie to będę mógł wziąć za free. You fucking bitch. Masz za karę na łeb. Co jest? Buy item with blood. Ja nie chcę kupić itemów z krwią, bo nie mam HP, boję się, że mnie to zabije. Szczerze. Nie no, ale to jest kozak, totalny kozaczek. Zostaw to. Po nerach dostajesz, już. Zostawiamy to. Niektórzy umierają, a niektórzy żyją po tym hitku. To jest nie no. Oj! Prawie nie mogłem podskoczyć. Mega, mega, mega bomba. Tak mam. Tak mogę tylko to sprostować. Mega bomba. Ale czy my tutaj coś znajdziemy poza mega bombami? Może wymienię broń na nową, bo ta się zaraz popsuje. Więc wezmę to. A co tutaj było? Stamina boost. Nie no, stamina boost to ja nie potrzebuję. Raczej nie. Nie mam też za dużo HP, żeby sobie kupować jakieś itemy z krwią, ale proszę. To jest chyba przejście do następnego levela. Więc progresik. Co to jest? Aaaa! Aaaa! Wszystko stara się mnie zabić! Dobra, na spokojnie. Zobaczymy, czy da się to pokonać kulami ognia. Czy to jest niezniszczalne? Ja to w to będę strzelał tyle czasu, ile będzie potrzeba. Te chłopy są nieśmiertelne już tutaj. Tylko nawet nie wiem, w którego powinienem strzelać. Okej. Nie wiem, jakim cudem to mnie trafia, ale tym razem Tym razem poszło nieźle. I można wydawać tę energię na permanentne upgrade'y. I nic się nie udało. Return to facility. Powiem wam, fajne to, ale kurczę, te kraby są jakieś pokurwione. Chyba z nimi to nie ma sensu walczyć, bo ja do tej pory nie wiem, czy ja mogę je zabić, czy nie. Ty, chłopie, co ty, jakiś drunk do pracy chodzisz? To mnie ciekawi, co tutaj jest? Nie wiem, dowiemy się za jakiś czas, a tym razem ja zmykam. Tak wygląda ten Beneath. Całkiem ciekawe. Dajcie znać, co sądzicie i widzimy się w następnym odcinku. Pa, pa!